W ramach ósmego Metropolitalnego Święta Rodziny telewizja TVS zorganizowała wielki rodzinny piknik TVS, który odbył się w Parku Śląskim w Chorzowie. Na scenie fantastyczni artyści, wokół sceny wiele atrakcji dla dużych i dla tych mniejszych. Zresztą zobaczcie sami.
Telewizja TVS po raz pierwszy postanowiła aktywnie włączyć się w Metropolitalne Święto Rodziny. Organizujemy piknik rodzinny, który też, muszę zdradzić Państwu, jest takim drugim dniem świętowania naszych siódmych urodzin. Chcemy to robić właśnie z telewidzami naszymi, z całymi rodzinami.
Na Śląsku to chyba my z tego słyniemy, że my się potrafimy dobrze bawić i tam, gdzie jest jakaś zabawa, gdzie festyn, to się widzi te całe rodziny. No i chyba w końcu dobrze, że też możemy się bawić z telewizją TVS.
No oczywiście, że tak. Telewizja jest bardzo silnym nośnikiem i po prostu ludzie, no zresztą Ślązacy to wiecie, jak lubią się bawić po prostu.
Tak, Ślązaki się umią bawić.
Tak jak tutaj, w Rzykach koło Andrychowa, można spędzić rodzinne wakacje z pingwinem. Jest wiele ciekawych atrakcji, między innymi parki linowe, magiczny plac zabaw, zamkowy plac zabaw, baseny, spa, sauny, stok cały rok.
Drodzy Państwo, na pikniku rodzinnym TVS można było również na chwilę spocząć na wygodnych leżaczkach i można było zażyć zdrowia za sprawą soków marchewkowych, ale także można było się co nieco dowiedzieć o akcji Marwitalizacja. Dobrze wymieniłem.
Dokładnie. Możemy się logować na stronie i przesyłamy przepisy do naszych konsumentów ze zdrowymi rzeczami, typu na przykład zupy brokułowe, dokładnie marchewka, pomidor i stawiamy na zdrowe żywienie.
Zdrowe żywienie to oczywiście też zdrowe soki, świeżo wyciskane. Kiedy piję sok marchewkowy, to czuję się jak w przedszkolu, bo już od najmłodszych lat. Pamiętam, że właśnie w rzeczonym przedszkolu każdy przynosił marchewkę, była taka akcja raz w miesiącu, no i się robiło sok z marchewki.
Dokładnie, a kto nie lubił marchewki, to zawsze pił jabłuszko czy coś w tym stylu. Zawsze coś było, co było zdrowe i w ogóle wow!
My tutaj rodzinnie spędzamy, proszę Państwa, sobotnie popołudnie. Piknik z TVS w ramach Metropolitalnego Święta Rodziny, a ze mną gość, którego pewnie znacie z zeszłorocznej edycji Turystów, Mateusz Halejko. Mateusz, z Tobą między innymi można wybrać się na rodzinne wakacje.
Można wybrać się na rodzinne wakacje do Grecji, do Grecji kontynentalnej, na Wyspy Greckie i do Bułgarii, albo nawet do Turcji.
A tam takie słoneczko jak dziś podczas pikniku rodzinnego.
Tak, nie tylko tak wyjątkowo jak dzisiaj przy tym pikniku rodzinnym, ale cały czas. Od czerwca do końca września. Rewelacyjna pogoda dla całej rodziny.
Proszę, czyli można powiedzieć z Parku Śląskiego do Grecji razem z Mateuszem. Coraz powszechniejsze są selfie. Można sobie samemu zmontować filmik z takiej imprezy jak na przykład nasza, z pikniku rodzinnego TVS. A to wszystko za sprawą nowinek technicznych. Można ich używać nie tylko na takiej imprezie jak ta, ale na przykład podczas jazdy na rowerze albo na snowboardzie. Panie prezesie, widziałem również, że niektórzy takich kamerek używają do zdjęć podwodnych.
Oczywiście jest to kamera, która przeznaczona jest praktycznie również dla sportów ekstremalnych. W obudowie ta kamera potrafi zejść, nurek z tą kamerą potrafi zejść do 100 metrów bez szkody dla samej kamery i nagrywać oczywiście pod warunkiem, że przejrzystość wody i siła i umiejętności nurka na to pozwolą.
I słyszałem, że to już nie teraz w HD, bo to już jest passé, teraz jeszcze idziemy o stopień wyżej. Techniczne rozwiązania pozwalają nam na jeszcze wyrazistszy obraz w takim małym urządzeniu.
Dokładnie, to nie tylko jest Full HD, a również 4K, czyli praktycznie pozwala na uzyskać bardzo idealny obraz i praktycznie można powiedzieć, że odzwierciedla całość naszych przeżyć, jakie możemy doznać podczas naszych ekstremalnych wypraw sportowych.
Panie prezesie, a selfie też można sobie takim czymś strzelić?
Oczywiście, ta kamera ma funkcję również self, czyli praktycznie można selfka zrobić, bo to jest i może nagrywać, i robić zdjęcia. Jest kamerą praktycznie tak jak reklamują w naszych katalogach, jest to kamera do zadań specjalnych.